Siemanko mordeczki, witam bardzo serdecznie z tej strony Janowicki Rolnik Games, a to kolejny odcinek z Farming Simulator dwa tysiące dziewiętnaście na serii od badylarza do gospodarza. No i dzisiaj mordki, e, fajna akcja, ponieważ na polu dokładnie numer sześć, tak, na polu numer sześć dzisiaj sobie będziemy likwidować uschnięty słonecznik. Jak widzicie, e, ja mam takie jeszcze jedno pole dodatkowe, mm, o którym się dowiedzieliśmy w poprzednich odcinkach i o którym wspominałem, że będę tutaj uprawiał i może coś tutaj jeszcze, e, posiejemy, może jakiś poplon albo po prostu coś potegujemy. E, no to co, bez dłuższego, e, biadolenia palimy Ursusa dwanaście dwadzieścia cztery i nasz polski kultywator z wałem oczywiście, no troszkę przyrdzewiały, no co ja wam pokażę, bo może zauważyliście, ale patrzcie, troszkę przyrdzewiały, ale jakiś tam na O L X się wyhaczyłem, jak pamiętacie. No i lecimy sobie dzisiaj z uprawą. Mam nadzieję, że zostawicie oczywiście tradycyjnie łapeczkę w górę, subika plus dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów i miły komentarzyk tam na dole, mile widziany. Chyba już na YouTubie są komentarze dostępne. Nie wiem, bo serio, szczerze, zaraz o tym właśnie coś chcę wspomnieć, o jednej rzeczy, bo na YouTubie mnie chyba już, no nie chyba, tylko miesiąc na pewno, ale jak, jak nie dwa, mnie nie było na YouTubie i jak mam być z wami bardzo szczery, to nie wiem, czy YouTube przywrócił, y, komentowanie y, na przykład na moim kanale, bo na przykład u niektórych, tam na przykład u Wojana, jak wspominałem, czy u innych tam youtuberów, na przykład jest komentowanie, ale u mnie e, komentarze były wyłączone. Pewnie jeszcze nie jest włączone, a może już ucichła ta sprawa z jakimś e, atakiem e, na dzieci. Ja wiem, że jeszcze jest ta, że YouTube wprowadził politykę chroniącą dzieci w, zaraz w sieci, w swojej strefie, w swojej platformie YouTube, ale myślę, że chyba nie jest aż tak na tyle przyznany. O, tutaj jest nasz skup. Eee, poczekajcie, może sobie pozwolę nie te drzwi. Dobra, zamkniemy sobie całkiem drzwi, bo kurzy się, a też hałas, nie chcę wam e, tutaj, żeby mnie zagłuszało. E, bo lecimy sobie dzisiaj oczywiście e, z GoPro, <laughs> że tak powiem, w GoPro Farming dziewiętnaście, tak wiem. E, o kurde, ale że to po, nic, co złego to nie ja, bo pole takie troszeczkę jest i że pojechałem na skuśkę.
Jak, jak, jak narąbano to do domu, wiem, ale tak serio poważnie, no to lecimy z tą akcją. Mam nadzieję, że po prostu przyjmiecie mnie ciepło z powrotem na platformie YouTube i szczerze chcę, żeby po prostu ta aktywność wzrosła. A właśnie, a propos właśnie wzrostu aktywności, no to jak wiecie, nasz kochany premier yy, Morawiecki, Mateusz? No nie wiem, że nasz premier Morawiecki e, ogłosił dwutygodniowy, czyli od dwunastego, czyli od jutrzejszego dnia do dnia dwudziestego piątego marca, czyli od dwunastego marca tego bieżącego roku do dwudziestego piątego marca bieżącego roku, e, może nie tyle, nie że kwarantannę, tylko e, nakaz e, przesiadywania uczniów w domach i nie, nie wolno po prostu uczniom, znaczy po prostu nie ma lekcji, są odwołane wszystkie lekcje dydaktyczne i w ogóle, w ogóle, są pozamykane instytucje szkoły i tak dalej, a chodzi tu bardziej o szkoły. E, no i co za tym idzie, że teraz dwa tygodnie siedzenia w domu, no i na, nauka przez zadania, wszystko będzie wysyłane przez e-dziennik, tak tylko na pograniczu. I do czego zmierzam, a co się z tym wiąże, może te dwa tygodnie pracy w domu, może coś tam porobię w ogrodzie i tak dalej. Też może się po prostu przyczynić do tego, że może w końcu mi się uda troszeczkę nadrobić tego YouTube'a przez te dwa tygodnie, bo bądźmy szczerzy, coś przez te dwa tygodnie też trzeba coś robić, nie tylko nauka, nauka, matura, nauka, tylko też może tego YouTube'a mi się uda dla was troszeczkę potworzyć. Było mi bardzo miło, gdyby się tak na starcie, na ten pierwszy odcinek taki, który wyszedł, ten byłby bardzo do ciebie przyjęty. Ja jeszcze mam fajną koncepcję, bo wiecie, mam te ciężkie rozmowy, mam to wszystko, ale tak sobie uznałem, że e, no bądźmy, bądźmy realistami troszkę, jakby nie patrzeć, e, no z tego względu, że do czego zmierzam. Jak wiecie, na YouTubie u mnie się pojawiają przeróżniste gry i żadna z tych gier u mnie nie ma, ta seria nie ma końca. O, znowu się kultywator zbagował. Nie ma żadnego końca, ani początku, ani końca, czy początek jest, ale końca takiego nie widać. Need for Speeda też nie skończyłem i tak dalej, zacząłem. I do czego tutaj dążę? Do tego, że chyba, ale to prawdopodobnie chyba, jeśli chodzi o te World of Tanks, I T P, C S, y, y, co tam jeszcze? Aha, Call of Duty, które zacząłem. Nie chcę was smucić, ale prawdopodobnie na rzecz swojego kontentu chyba zostanę tylko przy Q and A, bo wiadomo, że odpowiedzi na pytanka przy, dla, od widzów trzeba y, mieć.
Raz na jakiś czas, ale to jest tylko jedna taka poboczna seria, ale ciężkie rozmowy, to wszystko, jak tworzyć YouTube'a i tak dalej, jest masa takich rzeczy i w ogóle e, innych tych gier Call of Duty już było, jest masa też let's playów. A wiem, z farminga też, ale ja chyba powrócę na YouTube'a e, troszeczkę w nowszym wydaniu, jako tego starego, dobrego, prawilnego e, janowickiego rolnika, czyli po prostu chyba już uzyskaliście odpowiedź, a jeśli ktoś jeszcze nie skumał, o co tak naprawdę tutaj pierdzielę, to po prostu w skrócie mówiąc, tu zamęt do kupy, no to po prostu wracam y, tylko i wyłącznie chyba z farmingiem do was i będę wypuszczał let's playe typowo farmingowe, albo to będzie to farming dziewiętnaście najwięcej, ale też pojawia się siedemnastka, czyli będzie y, na przemian siedemnastka, dziewiętnastka. A może czasami jakiś tam symulator, może Eurotraczek poleci, ale to tylko na live'ikach. Ale tak to dla was y, chcę wrócić jako ten, ten rolnik, ten Janowicki Rolnik Games, który nagrywał dla was y, i zaczynał. Y, geneza mojego w ogóle YouTube'owania jest od Farminga piętnaście i faktycznie przez całą swoją karierę YouTube'a nic innego nie robiłem. I zauważyłem jedną zależność, że od kiedy, do kiedy się trzymałem, do momentu, kiedy się trzymałem swojego kontentu, czyli tego, co naprawdę mnie tak pasjonuje i kocham, czyli rolnictwo, to się jakoś jeszcze trzymałem na tym YouTubie. Potem się już nie utrzymywałem, ale ludzie potem mi narzucali, zmień content, nie wiem, jakieś gry inne, coś tam i tak dalej. Może będą, ale wiecie co, ale uznałem też, że wraz z wiekiem też człowiek zmienia swój pogląd i też, no, widzowie też tutaj macie wpływ na to, bo to, co chcecie oglądać, też to mówiłem wiele razy, ale powiedziałem tak, czasami ludzie narzucają swoje zdanie, że na, na live'ach najczęściej narzucacie już za dużo gier, a potem zaczynam coś choćby po jednym let's playu, dobra, okej, ale co mi da jeden let's play? Bo panie byście się zobaczyli, potem będzie komentarz, że a czemu już nie nagrywasz tej gry i tak dalej. Więc żeby nie było jakichś niepotrzebnych niedomówień, że, że jakieś niedokończenie, niedokończone serie się pojawiły, bo na każdym odcinku praktycznie zrzędzę, że co w moim każdym powrocie, bo ja mam tych powrotów chyba normalnie nawet Moda na sukces nawet tyle razy nie, nie wracała, znaczy no nigdy nie wracała, ale no no nic po prostu nic, nic tyle razy nie powracało na co, co ja w historii, ale po prostu jak już chcę powrócić, to chcę powrócić do tego, do swoich korzeni.
Możecie się z tym nie zgadzać, możecie pisać w komentarzach, ale rolnik, ale my też chcemy od czasu coś mieć przerywnik od tego farming, farminga, bo, bo rolnik, bo coś innego też. Eee, I po prostu naprawdę, no ja wiem, że chcecie mieć też jakieś inne gierki, coś innego zobaczyć, tak, wiem, doskonale rozumiem, ale to tylko na live'ach by tak było, nie? Na live'ach, jak chcecie coś zobaczyć innego, jakieś inne gierki, nie wiem, że się gierki zmieniają, to tylko stricte live'y, no przecież e, moim zdaniem farming to będzie mój e, promotor, e, taki motor napędowy. Chcę do was wrócić z pompą, a jeśli chcę do was wrócić z regularnością, to nie mogę nagrywać trzydziestu gier, bo się nie wyrobię, bo naprawdę no się nie wyrobię, bo wiecie, o co chodzi. Bo jeśli człowiek robi jedną rzecz cały czas, no to, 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 to naprodukuje, to nagle naprodukuje, tak gościu w... stoi sobie przy maszynie w zakładzie pracy i robi tylko na jednym stanowisku i, i, i te dwanaście godzin, znaczy te osiem godzin, a te dwunastki i tak dalej, te ciągnie tylko na jednym stanowisku, na jednej maszynie i co jest wydajność, jest wydajność. No, więc tak samo i będzie większa wydajność, więcej, więcej filmów wolę zrobić tylko stricte z jednego robić i będzie ich więcej, ponieważ, no bo nie będę musiał nic zmieniać, żadnych płyty, nie będę musiał żadnych gier y, nowych szykować, y, jakichś zmian robić wielkich i przestawiać się, bo sami też już potem nie pamiętam, co tutaj pokończyłem, czy czego nie pokończyłem. I potem się już człowiek gubi w tym, jak jest ma nawał tego wszystkiego. I bądźmy po prostu, moi drodzy, w tę stronę wyrozumiali, że po prostu chcę nagrywać dla was, ale teraz wróci do korzeni, bo większość pewnie u was y, y, pojawia się taka pewnie myśl z, w waszych głowach, że ale się troszkę zdziadziałem, że y, tak naprawdę nic tutaj innego nie będzie wychodziło, że tylko farming, farming, farming. Dobrze, ale no, musicie też troszkę to zrozumieć. E, sorry, że taki dzisiaj wprowadzający odcinek chcę zrobić dla was i nie mówię nic o serii, co będę dalej rozwijał i co się podziało na serii, bo na razie chcę tak się na rozgrzewkę z wami, wiecie, troszkę yy, do was coś powiedzieć, jakiś komunikat, bo naprawdę nie miałem okazji do was mówić przez miesiąc, to chcę wam powiedzieć, co przemyślałem przez miesiąc, yy, nie YouTube'owania i co chcę zrobić w końcu, gdy do was po tych miesiącu, dwóch miesiącach niecałych wracam na scenę YouTube'a. Na pewno chcę po prostu dla was zrobić dalej tego YouTube'a, nie chcę go z niego rezygnować. Pewnie już wielu z was pomyślało, że już nic nie nagrywa, to już koniec rolnika, to już nic tu nie będzie i koniec, i szychta, nie? No i to jest błąd, moi drodzy, bo ja mówiłem, że na YouTube, z YouTube'em nie kończę tak szybko i nie skończę.
E, miałem taką, miałem po prostu ta przerwa, jeśli ktoś by chciał tak wiedzieć i ktoś jest moim wiernym widzem, to doglądał do, do tego momentu, to już jest szacunek wielki dla ciebie, mordo, dwanaście trzynaście minut oglądania już. I tutaj powiem najważniejszą rzecz, bo jeśli ktoś będzie komentował z tego, co powiedziałem wcześniej, to nie, nie oglądał do tej minuty, albo nie oglądał w ogóle całego odcinka, bo oglądał tylko minutę i albo sekundę, tylko popatrzył, że jest odcinek i elo. Teraz powiem wam ważną rzecz. Pewnie was z wielu, wielu z was pewnie zapyta, a dlaczego w ogóle ci tyle czasu nie było? Co tak naprawdę cię spowodowało to, że ty się tyle czasu chowałeś, ukrywałeś, nie było cię na YouTubie? Po prostu będę z wami szczery, nie będę was okłamywał, nie miałem weny, straciłem troszeczkę wiarę w siebie, w YouTube'a, w to wszystko. Jakoś też życie tak sprawiło, że ja już tych chęci nie miałem do nagrywania. Były jakieś tam próby nagrywania, ale potem one się kończyły taką katastrofą, że ja już ani mówić do was nie potrafiłem, ani w ogóle jakoś plątał mi się język, w ogóle jakoś tak, no po prostu próbowałem wrócić do nagrywania, to tak wiecie, to już nie taką pompą, nie z taką werwą, jak to dawny wasz y, ukochany Janowicki Rolnik Games. Eee, I powiedziałem, że dobra, zrobię sobie tą przerwę, może kiedyś jeszcze wrócę i gdzieś zyskam, odzyskam tą swoją dawną świetność i tą pompę, tę werwę do wszystkiego i przede wszystkim tą dykcję do mówienia, gdzie jeszcze się nie będę plątał i będę mówił w miarę z sensem. No i w końcu po tych miesiącu, dwóch miesiącach, jak tam uważacie, ile mnie nie było, to już uważacie sobie co chcecie, yy, po prostu po prostu przychodzę do was z komunikatem pewnym, który tutaj chcę wam przekazać, co się działo i co planuję. Yy, możecie po prostu się nie zgodzić ze mną, że nagrywanie gry to będzie nuda. Ja tak po prostu nie uważam i po prostu trzeba troszeczkę to uszanować pewne decyzje. I po prostu dla... I do was dzisiaj wychodzę z takim pierwszym odcinkiem od miesiąca i dawno nic nie nagrywałem. No i też musicie troszeczkę mieć wyrozumiałość. Mam nadzieję, że będziecie dla mnie bardzo mili, że po prostu ucieszeni, że wróciłem. Bo pewnie wielu z was nawet nie, nawet już nie komentowało, nic już nie było.
Żaden, nikt się nie odzywał. Przez ten miesiąc, czy tam dwa. Nikt, nikt się nie odważył napisać, co z tobą rolnik, gdzie z tobą, gdzie ty jesteś rolnik. Bo były te live'y, no dobra, ale nie było materiału, tak naprawdę jakby na YouTubie nie był, mnie nie było, bo, bo live'y to live'y, nie? Zamknąłem te live'y i dobre, jednego mi tam y, zbanowali za prawa autorskie, po prostu go, i on niby na telefonie się mi pojawia, ale na, na komputerze już nie, czyli po prostu tam za prawa autorskie, jakby tam ktoś chciał wiedzieć, dlaczego nie ma ostatniego live'a z farminga, ale z... Kurde, wkurzałem ten mod tego wychylania. E, nie, ale serio, naprawdę, no do was wracam po prostu z nową energią, z nowym przesłaniem. A wiele mówi ludzi, że a nagrywając tego, tego farminga, to ty tam nic nie, tak naprawdę nic nie wnosisz, nic ciekawego nie masz do powiedzenia. No i tutaj się mylicie, bo w tym momencie do was powiedziałem tyle mądrych słów, że żebyście nawet tego nie policzyli na palcach dwóch waszych y, cudownych dłoni, które klikają subskrypcje, dzwoneczki i laj-, lajeczki. Naprawdę, no bądźmy tego ludzie świadomi, że nocami ludzie podejmują dość dobre decyzje. Wielu youtuberów wróciło po latach, Boxdel w ogóle. I wracają, ale oni stawiają warunki. Stawia, stawiają warunki i w sumie przez ten dłuższy czas oglądałem sobie tylko YouTube'a, nie nagrywałem dla was nic. Śledziłem youtuberów, Boxdelów i Samu i tak dalej. W ogóle wszystkie, cały YouTube mam prześledzony już od A do Z. Tak, tak z grubsza, co się działo. Wiem, że się podziało dymy Dekapu z, no, z tym, no jak mu było, no, kurde, z, jak się nazywa to youtuber, kurde, no, mam, mam, co z T V N miał dramę, kurde, Narcyz, właśnie, Lil, Nar-, Lil Narcyz. Nagrał piosenkę na Dekapu, Dekapu zrobił dramę, tak, wiem o tym, nie musicie mi o tym przypominać i wszystko wiem i pewnie będzie za chwilę w Q and A, jak nagram Q and A, to pewnie będą następne pytania, co sądzisz o tym i o tym. Nawet jak to teraz powiedziałem, zasugerowałem, w sumie nie musiałem sugerować, bo potem będą pytania faktycznie, ale nie, ale serio. E, prześle-, i to wracając do czego zmierzam. E, po prostu prześledziłem sobie YouTube'a i tak zobaczyłem, że twórcy niektórzy po prostu pozmieniali swoje kontenty albo zostali. E, już bardziej tak w, poważniej, w poważniejszą tematykę weszli, już mm, może są gry, są i samo dalej tam ciupie gierki.
Okej, ale już tam bardziej samochodówka się pojawiła, troszeczkę jakiś taki podmianka kontentu, troszeczkę urozmaicenie tego kontentu. Ja dla was go chcę urozmaicić o tyle, że chcę wam pokazać, że można wrócić na stare śmieci i też się dobrze bawić, nagrywając tylko jedno, bo przynajmniej mi to sprawia frajdę, bo ja teraz te, jakby to ludzie nazywacie, traktory, yy, gram ogroma i jeszcze więcej. Teraz zdarzyło mi się, że mam troszeczkę luzu, to sobie tam gram, gram, gram. A tam wieczorkami, wieczorkami i pykam sobie farminga, oczywiście, no pewnie, przecież ee, to jest zrozumiałe. I też pewnie spytacie, no to dobra, no to może wrócisz do tej serii, to może zamiast y, tych takich serii z innych gier, to chociaż y, y, potegujesz jakąś ciekawostkę y, tego typu, na przykład multiplayer, bo może byś wrócił rolnik do multiplayer farmingu i byś nagrywał jakieś serie, chociażbyś większe jakieś, nie tylko same single playery, które mam ich tutaj mnóstwo. No nie wiem, no zobaczymy, zobaczymy. Bo chciałem, tam coś tam kiedyś z Kamilem z Wielkopolski pisałem i zobaczymy, zobaczymy. Opisał, że tam tylko, że chce bez nagrywania i w ogóle. Tak, kiedyś to tak nagrywaliśmy, a teraz to tak już. Jakoś tak, no człowiek potracił wenę. Na razie muszę się sam wystartować z tym wszystkim. No zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że po prostu to mi jakoś teraz będzie szło lepiej. Yy, mam nadzieję, że ta moja nowa energia będzie zauważalna. Mam nadzieję, że to, co sobie poukładałem w głowie przez ten miesiąc. Yy, sorry, że do was w ogóle nie mówię to w materiale takim, jak yy, to nagrywam z perspektywy kamery, ciężkich rozmów na przykład, chociaż żeby do was pogadać tak normalnie, żebyście mnie widzieli na kamerce, tylko to mówię to w grze, ale tak po prostu było w międzyczasie coś w grze, bo czasami do farminga też potrzebuję tematu, bo wiecie, tak sobie uprawiać i, i też potrzebuję sobie coś powiedzieć. To więc tak prawie się nadarzyła okazja, żeby coś w tle powiedzieć. O, już jest yy, dwadzieścia minut. No myślę, że to pole się uda nam skończyć. Będzie trzydzieści minut, prawie dzisiaj na początek, zawsze tak na początek trzydzieści minut walę tam z farminga, tam od razu z pełnej yy, na full. Po co to się będzie tam ten bawić potem. Ale mam nadzieję, że po prostu to jakoś odbierzecie dobrze i nie będzie wam jakoś smutno.
Że tylko farming. Ale zobaczymy, może jeszcze się, no może ten, zobaczymy, czy się na całym odcinku to uda zrobić. Ale tak czy jak jestem naprawdę dumny z tego, że teraz tą nową energię taką wprowadzę w swój kanał. On troszkę na pewno będzie to wszystko żwawsze, to na pewno będzie troszkę bardziej energiczne, już nie będzie robione z przymusu. Bo to teraz tak naprawdę już potem tworzyłem to tak już bez energii, już sami to zauważyliście, już po wyświetleniach widziałem, że no, gdzieś tam się przebijałem przez ten mainstream, gdzieś tam przebijałem się przez ten yy, pod, gdzieś ta podziemna walka z kanałami troszeczkę odrobinę większych ode mnie, albo gdzieś jakaś rywalizacja się po, pojawiła, ale to już wiecie, już powiedziałem, a co ma być, to będzie, niech, niech mi tam wmawiają, że, że konkurencja mi rośnie i w ogóle. Ja się nie przejmuję już teraz konkurencją, bo wiemy dobrze, że konkurencja jest wszędzie. Rynek już taki był i będzie, że konkurencja na rynku zawsze odwiecznie była. I ludzie konkurowali ze sobą o różne rzeczy. Ja nie chcę z nikim tutaj rywalizować o subskrypcję, o fame, przede wszystkim o liczbę, o liczbę właśnie subskrybentów i w ogóle lajków. Może tak troszeczkę, ale, ale przydałoby się naprawdę mega wsparcie z waszej strony na dzień dobry. Jakiś tam lajeczkiem sypnąć i subikiem plus no subikiem plus dzwoneczek i miłe komentarze przede wszystkim, bo miłe komentarze to jest jakby taki motor napędowy, który pomaga no troszeczkę w tym wszystkim, aby tego YouTube'a dalej tworzyć, jakoś tak mieć wenę do pracy, do nagrywania, montowania, nagrywania, montowania, nagrywania, montowania. Bardzo mi zależy na tym, żeby po prostu już do was wrócić na stałe z tym nagrywaniem. Zobaczymy, może teraz jak wrócimy do szkoły, to pewnie będzie znowu matura, to wszystko tak dalej do matury. Już prawdopodobnie to będzie nagrywanie już ograniczone do weekendów, no i znowu wszystko podupadnie. Tutaj może być przerwa, bo, no bo wiecie, szkoła, ten. O teraz staram się zmobilizować, no. Bo wiem, że mówiłem, że wolne nagrywanie, a nic to nie nagrywałem, no i tak samo to może też może być podobnie, że wolne dwa tygodnie i nic nie nagrywanie. Ale to zobaczyłem, jak się to wszystko ułoży.
A w ogóle możecie napisać w komentarzach, yy, znaczy no wiadomo, że wycofali w całej Polsce, ale piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tym yy, yy, wycofaniu możliwości na, na chwilę obecną yy, chodzenia do szkoły. Czy w ogóle w ogóle ma to sens, czy też piszcie w komentarzach wasze opinie, co wy sądzicie o ogóle całej tej sytuacji, co się teraz dzieje na świecie, bo jestem bardzo ciekaw waszej opinii. No ja na pewno, naprawdę się nie będę wypowiadał, bo naprawdę ja już żegam tym tematem, po prostu mam dość, wszędzie w telewizji tego wszędzie pełno i, i ogroma jeszcze więcej. I człowiek by chciał już odpocząć od tego tematu. Ale jestem ciekawy na wasze propozycje, na wasze tematy, co tam ciekawego chcecie mi opowiedzieć według waszych przekonań. Ale wracając jeszcze, bardzo, bardzo, ale to bardzo yy, mi zależy na tym, żeby po prostu dla was jak najwięcej tworzyć tego YouTube'a. Nie jakoś tak, żeby była... Kiedyś zrobiłem taką raz, yy, miałem taką serię, ciąg nagrywania, że po prostu dla was nagrałem chyba z dwa odcinki yy, dziennie, były dwa odcinki dziennie. Potem wszystkie tak, tak się na, na, namnożyło tych odcinków, że wielu z was już nie nadrabiało z tym materiałami obej obejrzenie tego wszystkiego. No ja wam wierzę, bo czasami tak jak człowiek naprodukuje, tak jak Friz dziewięć odcinków ten. W ogóle Dom Ekipy podobno, ja nie oglądam już teraz Friza, ale słyszałem od moich znajomych, że Dom Ekipy już G G na dobre, już podobno, że Dom Ekipy już ta ba, ta może nie tyle co umowa, no jeszcze umowa, no umowa, no to jest wiadomo, że się podpisuje umowę, ale no w sensie ten wynajem, umowa tego wynajmu, tego domostwa, tego domu ekipy się skończyła, bo Friz mówił na początku, że to będzie, a ludzie są tak zaszokowani, ludzie to tak zdziwiło. To ja nie wiem, ludzie chyba nie oglądają w ogóle Friza ze zrozumieniem, albo ja nie wiem. Bo naprawdę ludzie są tak, znaczy są, może wiedzą już teraz, nie, ale są tak zrozpaczeni, że jakby, nie wiem, jakby normalnie yy, ktoś im normalnie z bliskich odszedł. No dobra, no rozumiem, no youtuber, no to jest, ale to jest tylko etap <clears throat> przejściowy. Pewnie do, do momentu, aż nie znajdą czegoś nowego. Jakiś mieszkanka i w ogóle, w ogóle. No i pewnie teraz chcą prze-, przerwę zrobić i znowu będzie boom, czas na nowe zmiany, czas na nowe coś tam i, i znowu witamy was w nowym domu ekipy i cykens, jakaś yy, chata w górach, no nie żartowałem. Ale nie, serio, no Friz, jako Friz, jako Karol Wiśniewski, tak? Czy jako tam było? No ma chłop, ma chłop ten łeb na karku do interesu, no trzeba, trzeba mu to zostawić, że co jak co, ale Frizowi mogę, mogę chylić czoła za to, że w ogóle chłopakowi się, no mimo, może tam wiek, nie chodzi o wiek, ale mimo, że po prostu mu się chce aż tak wszystko, wiecie, yy, no jeszcze robić, no bo jakby nie patrzeć, no sam dom ekipy mu narobił tyle wyświetleń, tyle pieniążków z YouTube'a i w ogóle wszystko, wszystko, wszystko jest cacy glanca, glancuś. E, dobra. Ja chcę tutaj dla was już w tym momencie skończyć, bo chcę sobie do miniaturki jeszcze zrobić yy, fajne mieć zdjąćko, więc łapkujcie, subujcie, ewentualnie komentujcie i na razie trzymajcie się do następnego odcinka, yo!